Witamy z powrotem na kanale 1000PS. Dzisiaj porozmawiamy o Triumph Daytona 660. Czy naprawdę tak świetnie nadaje się na drogę? Przetestujemy go dla Was, by się tego dowiedzieć. Zostańcie z nami. W przypadku Daytony 660 naprawdę od razu dało się zauważyć, że nie jest to pełnokrwisty motocykl sportowy jak inne motocykle. Miałam wrażenie, że jest znacznie wygodniejszy, co oczywiście może być wielką zaletą. Gdybyś jednak stwierdził, że chcesz dla odmiany poczuć sportowego ducha, Daytona jest w tym wszystkim niezwykle urocza. Ma również nieco bardziej zaokrąglony krój, co również jest naprawdę miłe. Bardzo podoba mi się też czerwony kolor. Co ważne, czułam się bardzo bezpiecznie na drodze. Prowadzenie było łatwe, a waga była łatwa do kontrolowania. Tak, tutaj także nie było żadnych problemów. Widoczność w lusterkach była bardzo dobra, moc maksymalna w porządku, ale frajda z jazdy nieco mniejsza niż bym oczekiwała. Nie wiem, na czym to dokładnie polega, ale kiedy naprawdę siedzisz na tak rasowym motocyklu sportowym, masz bezpośrednią inspirację, aby odkręcić mocniej manetkę, chociaż z drugiej strony ta maszyna to również świetna opcja na dłuższe wypady. Nie nudzi się i nie jest niewygodny. Wszystko jest naprawdę dobrze zestrojone. Czy jedziesz w pojedynczym zakręcie, czy całej ich sekwencji, to naprawdę udany motocykl, jeśli ma się na uwadze, że nie jest to maszyna pokroju Hondy Fireblade.
Przejdźmy teraz do moich wrażeń z jazdy Daytoną 660. Pierwszą rzeczą, na którą zwracam uwagę, jest pozycja siedząca. Siadam i od razu zauważam, że jest to wygodna, zrelaksowana pozycja do jazdy. Nie jest to pozycja od jednego do jednego do jazdy na nakedzie, ale jest też daleka od pozycji do jazdy na supersporcie. Oznacza to, że otrzymujesz nieco mniej informacji zwrotnych z przedniego koła, ale niekoniecznie musi to być negatywne, ponieważ samo zawieszenie jest doskonale skonfigurowane. Byłem z niego absolutnie zadowolony, miałem maksymalne bezpieczeństwo w zakrętach, ale brakowało mi trochę sprzężenia zwrotnego z przedniego koła z powodu podniesionej pozycji kierownicy na motocyklu. Przechodząc do silnika, silnik Daytony to trzycylindrowa jednostka o pojemności 660 cm 63, która jest absolutnie dobra z samego dołu. Najlepiej czuje się w środkowym zakresie obrotów, gdzie Daytona naprawdę strzela. Jest to również zauważalne podczas wychodzenia z zakrętu, kiedy dajesz mu pełny gaz i naprawdę przyspiesza. Jednak dla wszystkich tych, którzy są być może przyzwyczajeni do mocnego, potężnego motocykla, nadal brakuje mocy w górnym zakresie obrotów. Ale dla tych, którzy nie mają porównania i nie jeździli jeszcze motocyklem o mocy 100 koni mechanicznych, ta moc może być wystarczająca w górnym zakresie obrotów. Hamulce są dobre jak na te wielkie motocykle, ale tylny hamulec wydał mi się trochę nieprzejrzysty, wolałbym trochę więcej sprzężenia zwrotnego. Jeśli chodzi o estetykę, każdy może ocenić sam, a dźwięk jest absolutnie świetny. Powiedziałbym, że niekoniecznie potrzebujesz wydechu z rynku wtórnego do tego motocykla oraz że jest to z pewnością bardzo atrakcyjny motocykl.
Triumph Daytona 660 to pojazd, który znacie już z wcześniejszych czasów, kiedy to był obecny na rynku w wersji niezwykle sportowej. Był to rasowy supersport, który bezkompromisowo sprawdzał się również na torze wyścigowym. Obecny model nie jest już tak sportowy. Można powiedzieć, że sam pojazd stał się nieco bardziej oswojony i to nie tylko z punktu widzenia konfiguracji silnika, ale także ogólnej dynamiki jazdy i pozycji siedzącej. Mamy tu do czynienia raczej z bardzo sportowym, można by rzec sport touringiem, który jednak dzięki trzycylindrowemu silnikowi naprawdę dobrze radzi sobie na drodze. Trzycylindrowy silnik jest ogólnie znany, zwłaszcza z Triumpha, z bardzo szerokiego zakresu obrotów, w którym zapewnia dobre osiągi. Oraz biorąc pod uwagę, że ma stosunkowo niewielką pojemność skokową wynoszącą zaledwie 660 cm3, jego osiągi są imponujące. Można więc zauważyć, że naprawdę mocno rozpędza się z dołu, co jest typowe dla trzycylindrowego silnika, ale nieco przyspiesza również na górze, nadając pojazdowi naprawdę sportowy charakter. Jak wspomnieliśmy wcześniej, pozycja siedząca nie jest już tak radykalna, co ogólnie mi się podoba. Nadal można ją określić jako bardzo sportową, ale jest znacznie stonowana. Nie masz tak ekstremalnie pochylonej do przodu górnej części ciała. Siedzisz bardziej zrelaksowany, a kąt kolan nie jest tak ekstremalny, więc nadal możesz sobie z tym poradzić podczas dłuższych podróży. Skoro już jesteśmy przy tym temacie, jest może jeden mały punkt krytyki, nie tyle z punktu widzenia dostarczania mocy, co raczej z punktu widzenia płynności jazdy. Łatwo wyczuć lekkie wibracje na końcach kierownicy, które objawiają się mniej więcej w całym zakresie obrotów oraz można poczuć lekkie mrowienie, ale nie jest to nic dramatycznego ani irytującego. Pokazuje więc nieco charakteru, który tutaj naprawdę daje o sobie znać oraz bardzo podoba mi się tło akustyczne z takiego trzycylindrowca. Dźwięk jest naprawdę zachęcający. Odpowiednio wysokie są też obroty, przy których silnik zaczyna potem zwalniać, ale w dalszym ciągu idzie to w kierunku sportowego charakteru. Muszę powiedzieć, dźwignia zmiany biegów w zasadzie działa bardzo dobrze. Jedyny punkt krytyki, jaki mamy tutaj, poza brakiem funkcji Quick Shiftera w standardzie, która jest dostępna tylko za dodatkową opłatą, jest taki, że sama dźwignia zmiany biegów jest również bardzo miękka. Tak więc wszystko poddaje się ekstremalnie, cały łącznik, nawet wałek zmiany biegów, wygina się nieco bardziej, gdy mocniej naciśniesz dźwignię zmiany biegów. Wynika to również z faktu, że współczynniki odchylenia nie są tutaj prawidłowe. Generujemy więc bardzo dużą siłę bezpośrednio na cięgno zmiany biegów poprzez to silne odchylenie w dźwigni zmiany biegów.
Ta wysoka siła generuje silne skręcanie w układzie kierowniczym oraz w wałku zmiany biegów. Dlatego też podczas zmiany biegów zawsze ma się wrażenie, że wjeżdża się w coś miękkiego i chrupiącego. No, same zmiany biegów są w porządku, więc to nie typ skrzyni biegów jest problemem, ale połączenie na zewnątrz, które sprawia, że zmiany biegów są niezwykle miękkie oraz chrupiące. Można to łatwo rozwiązać nieco inaczej, bez konieczności wprowadzania jakichkolwiek ulepszeń w samym silniku. Hamulce działają bardzo dobrze, jak można się spodziewać u Triumpha. Oczywiście na pokładzie mamy również ABS, a kontrola ABS w pojeździe również działa doskonale. W dobrych warunkach można również osiągnąć bardzo dobre wartości opóźnienia. Zauważyliśmy, że tak, zwłaszcza w porównaniu z innymi motocyklami, osiągi oddzielają ziarno od plew. Mamy pojazdy, które działają dobrze z punktu widzenia hamulców, samego układu hamulcowego, ale kontrola ABS jest bardzo szczątkowa. W Daytonie tego nie ma. Tak więc kontrola działa bardzo dobrze, umożliwiając bardzo silne hamowanie oraz bardzo krótką drogę hamowania. Wspomnieliśmy już o pozycji siedzącej. Jednym z wyróżników pojazdu jest zdecydowanie samo zawieszenie. Zawieszenie reaguje niewiarygodnie miękko i płynnie oraz mniej lub bardziej filtruje wszystkie nierówności napotykane podczas jazdy. Natychmiast pochłania najmniejsze nierówności oraz nie generuje zbyt dużych ruchów. Udało się tu znaleźć bardzo dobry kompromis pomiędzy resorowaniem oraz tłumieniem, zwłaszcza w zakresie wysokich prędkości. Przez wysokie prędkości rozumiem wysokie prędkości kompresji, a nie wysokie prędkości jazdy. Ten szybki zakres kompresji jest zwykle osiągany podczas jazdy po bardzo dużych wybojach lub krawędziach. To właśnie wtedy zdajemy sobie sprawę, że zawieszenie musi pracować bardzo szybko. Tutaj konfiguracja została dobrze wykonana, nie użyto zbyt dużego tłumienia w tym zakresie dużych prędkości, ale pozostawiono je raczej miękkie. Zawieszenie bardzo dobrze podąża za nierównościami i pochłania je, nie przenosząc ich na podwozie. Jest to naprawdę świetna historia, szczególnie do jazdy szosowej. Z jednej strony umożliwia to bardzo komfortową jazdę, pomimo dobrego sprzężenia zwrotnego. Często można rozpocząć jazdę z wysokim kątem pochylenia i nadal pokonywać duże nierówności, które są bardzo dobrze pochłaniane przez podwozie. Nawet podczas ostrych manewrów hamowania pojazd ani jego zawieszenie nie skręca nadmiernie. Oczywiście nadal się buja, oczywiście dlatego, że jesteśmy tu bardziej po miękkiej stronie, ale nigdy nie staje się to niewygodne i dlatego uważam, że to bardzo dobry kompromis, co w rzeczywistości bardzo dobrze pasuje do ogólnej koncepcji, ponieważ w modelu Daytona nie musimy już koniecznie szukać rasowego supersporta.
Ale jest to bardziej komfortowy motocykl sportowy, na którym można się dobrze bawić na drodze, świetnie się na nim jeździ. Super silnik, który zapewnia prawdziwą moc w bardzo szerokim zakresie obrotów i ma fantastyczne brzmienie wydechu. To naprawdę bardzo sportowy motocykl, ale teraz dodatkowo nadaje się do codziennego użytku. Więc teraz krótkie uzupełnienie dotyczące Bridgestone S23 dla Triumph Daytona 660. To, co jest również korzystne dla prowadzenia Daytony, to Bridgestone S23, z którego korzystamy. Zapewnia nie tylko bardzo wysoką przyczepność pojazdu, ma również bardzo neutralne zachowanie w zakrętach, co daje pojazdowi dużo opanowania. Dodatkowo, co równie ważne, zapewnia dobre sprzężenie zwrotne. Podstawowa geometria prowadzenia Daytony jest bardzo stabilna. W połączeniu z tymi oponami działa bardzo dobrze i bardzo dobrze współgra w każdej sytuacji.
To tyle, jeśli chodzi o ten film. Mamy nadzieję, że Ci się podobało. Daj nam znać w komentarzach, co o nim sądzisz. Czy uważasz, że nadaje się na drogi publiczne? Jakie są Twoje wrażenia z jazdy Daytoną 660? Czy już go testowałeś? Zostaw nam lajka oraz zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.